Mały, no bo rzeczywiście jest, jest mały, bo jeszcze na przykład jest podkowiec duży, prawda? Ale mamy tu właśnie podkowca małego. I podkowiec, podkowiec mały, tak jak też wcześniej już wspominałem, on z kolei nie potrafi się za bardzo przeciskać, czy w jakieś szczeliny skalne wchodzić. Za to zwisa. I zwisa, tak jak tutaj widać na tym prawym zdjęciu. One się oczywiście wiadomo, że nietoperze właśnie słyną z tego, że śpią do góry nogami, hibernują do góry nogami, w ogóle są w spoczynku, tak? Do góry nogami. Natomiast, <clears throat> natomiast jeżeli chodzi o jego ten kształt, jak on wygląda, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo kształt tego nietoperza, on, on, on wygląda trochę jak kokon, tak zawinięty z, w te skrzydła, bo on rzeczywiście tymi skrzydłami niejako można powiedzieć, że się otula w ogóle, a zwykle nietoperze właśnie w, te, w tej pozycji to po prostu swoje skrzydła składają. One są gdzieś właśnie złożone wzdłuż ciała, a tutaj on się niejako otula, tworząc taką jakby warstwę ochronną. Bardzo ciekawe. Być może właśnie to wynika z tej jego ciepłolubności, bo tak jak mówiłem wcześniej, on właśnie, tak jak i nocek orzęsiony, mniej więcej hibernuje, musi mieć taką temperaturę sześć dziewięć stopni Celsjusza. I też taka rzecz odmienna może w stosunku do innych nietoperzy, bo zwykle jak kojarzymy, jak nietoperze hibernują, to one jednak są bardzo blisko siebie, prawda? Czyli one gdzieś tam się stykają w takie gromadki całe, w małe grupki. Natomiast jeżeli chodzi o mm, tego podkowca, to podkowce potrafią właśnie raz, że zwisają, czyli raczej się nie, nie wtulają w siebie yy, i osobno wiszą. Także to jest ciekawy widok, prawda? Że tutaj może nam wisieć właśnie tych podkowców e, kilka i one tak wiszą, że się praktycznie nie dotykają ze sobą. Ciekawa taka taktyka i też w sumie ciekawe, dlaczego, z, z czego to wynika, no bo skoro jednak jest ciepłolubny, no nie wiem, to taka za, za zagadka. I tak jak też już wspomniałem, szybki, zwrotny, bardzo dobrze musi latać, ponieważ poluje w lasach, więc czasami nawet gdzieś tam w koronach zapuszcza się. W związku z tym jest to, jest to no, nietoperz, który musi bardzo dobrze, bardzo dobrze latać. No właśnie, tutaj mamy też ten zakres występowania podobny do nocka orzęsionego. Najbardziej na północ wysunięte stanowisko to jest Częstochowa. Natomiast wszystkie inne w zasadzie są już poniżej. I mamy tak, tutaj Sudety Wschodnie, Karpaty, za wyjątkiem Tatr, czyli no właśnie, potwierdza się znowu też to, że on, tak jak nocek orzęsiony, omija te góry takie wysokie, raczej woli wyżyny, tak? Ale gór takie już o charakterze tym alpejskim on raczej nie toleruje. I pierwsza wiadomość o występowaniu podkowca małego w Polsce to dotyczy jakiejś jaskini w Ojcowie i w połowie dziewiętnastego wieku stwierdził obecność tych nietoperzy Władysław Taczanowski. To w ogóle jest niesamowita postać. Kto nie zna Władysława Taczanowskiego, to polecam, żeby się zapoznać. I wcale nie był chiropterologiem, tylko był ornitologiem, czyli nie był znawcą nietoperzy, chociaż jak widać musiał też się znać na nietoperzach, skoro rozpoznał, ale to był przede wszystkim bardzo dobry polski ornitolog. To też zachęcam, żeby może po wykładzie się yy, yy, zapoznać z tą postacią, bo naprawdę wyjątkowa, wyjątkowy człowiek. Dużo, dużo naprawdę dla polskiej ornitologii, nie tylko polskiej zrobił. Dobrze, i jeszcze na koniec się przyjrzymy, jak wygląda występowanie podkowca na świecie. Widać, że już jest to gatunek, który też pojawia się, ma szeroki zakres występowania, bo i Azja, i Afryka, Europa, ale właśnie tutaj u nas tylko w zasadzie południe kraju, prawda? Tutaj w zasadzie mamy tą, ta północna granica jego zasięgu przebiega już dalej na północ to, no jeszcze jest tam, prawda, bardziej na północny zachód, prawda? To też będziemy mieli na przykład Wyspy Brytyjskie, ten, ten rejon. No dobrze, to by było w zasadzie na tyle. Dzisiaj omówiliśmy sobie kilka kolejnych gatunków z naszego, z naszej Czerwonej Księgi. Kolejne już niebawem. Pewnie jak zwykle zaraz już zaczniemy ptaki, bo tak jak mówiłem, tych ptaków <laughs> zawsze jest najwięcej, z nimi się najwięcej schodzi. Ale ja akurat się cieszę, bardzo lubię, także z chęcią jeszcze poopowiadam. Także cóż, zapraszam we wrześniu na kolejne nasze spotkanie z Czerwoną Księgą. I tak jak mówiłem na samym początku naszego wykładu, również zapraszam na wykład o tropach i o śladach. To będzie na pewno ciekawe. Nie wiem, od razu zaznaczę, czy uda mi się w jednym wykładzie. Pewnie nie, bo mam bardzo dużo ciekawych zdjęć, więc pewnie mi się nie uda wszystkiego, ale jednak bardzo serdecznie zapraszam na, na pewno na tą pierwszą część, a może później pojawi się jakaś druga, może i trzecia. Zobaczymy, jak nam to będzie wszystko szło. Dobrze, to chciałem jeszcze tylko przeczytać tutaj komentarze. O, proszę, tutaj w zasadzie mamy <laughs> takie tutaj krajoznawstwo. Tutaj sporo muszę tutaj przeczytać. Dobrze, ale jak będzie coś ciekawego, coś co, coś, co tutaj, do czego się będę musiał ustosunkować, no to oczywiście Opowiadał. Tutaj jest tak, ten tutaj, że strzebla na Półwyspie Helskim w słonej wodzie. Yy, nie, wydaje mi się, że wydaje mi się, że yy, zaraz jeszcze sprawdzę, czy rzeczywiście tak to pokazałem, bo, ale nie wydaje mi się, że tak to właśnie tutaj zaraz zobaczymy tą strzeblę, czy ja tutaj właśnie pokazałem. Yy, Tak, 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 oczywiście. Yy, to nie chodzi już dobrze, już wiem, o co chodzi, wiem już, o co chodzi. Yy, już tłumaczę. Yy, tak, chodzi o Półwysep Helski, yy, o wody Półwyspu Helskiego. Nie chodzi mi o yy, słoną wodę yy, morską, yy, tylko o sam Półwysep, tak? Yy, I tak jak mówiłem, yy, chodzi właśnie o małe jeziorka, oczka wodne, takie właśnie rzeczy. Tak, tu się zgodzę, że rzeczywiście jest, z racji tego, że ona sobie wybiera właśnie strzebla, tak? Cały czas mówimy o strzebli. Z racji tego, że jest bardzo wiele różnych takich miejsc nieprzebadanych, więc nie wiadomo, być może tak, dużo stanowisk jest nieznanych. Jasne, że tak, to nie ulega w ogóle wątpliwości. Tak, tutaj eutrofizacja to jest rzeczywiście duże zagrożenie dla, dla, dla zwierząt, bo rzeczywiście wtedy woda się dosyć mocno zmienia. To jest też właśnie, no, no z, z, następuje takie zatrucie, tak? I to jest bardzo negatywne zjawisko. No, nielegalne ścieki to już w ogóle jest osobny temat. To <clears throat> można byłoby tutaj dużo powiedzieć. Może kiedyś byśmy coś właśnie powiedzieli o takich właśnie zagrożeniach płynących ze strony ludzi. To też jest ciekawe.
Higiena zrobiona? Tych, szczególnie tego, co masz na nosie? Szczególnie tego, co masz na nosie? O tą higienę chodzi. O higienę na nosie chodzi. O higienę na nosie.
No, zrobiona? Nie odpowiadasz, to znaczy nie zrobiona.
Tutaj, że niektóre małże żyją dłużej.
Nie zrobiona.
Cyprina islandzka, bałtycki małż lądowy.
Nie dbaj o siebie. Nie dbaj o siebie.
Domyślam się, że to padło wtedy, kiedy mówiłem właśnie o żółwiu e, błotnym, o żółwiu i o w ogóle o
Skończysz, może znowu rosnąć u wariotów. U wariotów. Ale ty tam nie powinieneś być leczony. Ty tam nie powinieneś. Wtedy ten pierwszy raz to ty tam nie powinieneś trafić.
długowieczności żółwi.
Bo byś miałeś...
Natomiast powiem szczerze, nie będę się tu wypowiadał, bo nie znam i nie wiem akurat, jak to z małżami wygląda.
Przecież oni cię najpierw leczyli, na nerki cię tam leczyli. Najpierw. Bo miałeś bardzo długo zakażenie nerek. I nie chciałeś brać tabletek. Nie jadłeś. Tak było. Bo Kuźmowa ci zapisała tabletki.
A, tutaj słuszna uwaga, że rzeczywiście faktycznie po wojnie, no to jakby ten proces osuszania bagien w Polsce miał miejsce i być może właśnie to też jest związane.
Zapisała ci tabletki wtedy. Bo miałeś bakterię, e, tą, pałeczkę ropobojeczniczą w nerkach.
Tak, jasne, to może mieć też rozumieć wpływ.
I Kuźmowa ci zapisała. Ale nie chciałeś brać. I się doprowadziłeś do takiego stanu podobnego jak teraz, ale jeszcze mówiłeś. No choroby wewnętrzne mogą cię, a szczególnie nerki, bo babcia od nerek też maja, majaczyła. Od nerek majaczyła babcia, tak.
Tak, faktycznie. Yy, Tutaj właśnie to jest słuszna uwaga w zasadzie, bo mamy, mamy tak na dobrą sprawę
Tak majaczyła jak ty. Tak jak ty. Od nerek majaczyła babcia, tak jak ty.
dzisiaj wiele gatunków omówionych, których liczebność nawet nie tyle, że jest słabo poznana, co nawet ciężko ją określić, bo bardzo dużo jest na, w przypadku na przykład nietoperzy, one mogą się właśnie ukrywać w różnych nieznanych dla nas miejscach.
Tak jak ty. Tak samo. Jak tak samo majaczyła babcia jak
Ciężko, ciężko, tam gdzie ciężko dotrzeć, proszę zwrócić uwagę, przecież żółw błotny również, no on w takich bardzo niedostępnych miejscach, prawda? E, także tutaj, jeżeli mielibyśmy operować dokładnymi liczbami, to jest bardzo trudne. To, to samo dotyczy strzebli, prawda?
tak majaczyła babcia jak ty.
Kozy. No, o kozie mówiłem, że nawet biologia jest jej słabo poznana, także tu jest jeszcze duże pole do, do popisu, także może kogoś ten wykład zainspiruje do tego, żeby odkrywać bardziej te gatunki tajemnicze i żeby je lepiej po prostu badać, żebyśmy więcej o nich wiedzieli.
Od rzeczy gadała, od rzeczy gadała, tak. Tak jak tak jak ty.
Yy, tu, o właśnie, tutaj tu ciekawa też, ciekawy też komentarz Artura Nowińskiego, że okolice Warszawy to wbrew pozorom jedno z najbardziej bioróżnorodnych miejsc w Polsce.
Tak samo
Jest tu wielka rozmaitość środowisk, od podobnych śródziemnomorskich po y, podobne do tundrowych.
jak ty.
Y, muszę powiedzieć, że ciężko mi się nie zgodzić, bo jak chodzę i obserwuję, co się dzieje, a no jestem stąd, tak, pracuję tu w warszawskich lasach i, i też w okolicach bywam, to muszę rzeczywiście powiedzieć, że No może aż tak, że po śródziemnomorskie czy tam tundrowe to może już za daleko, bo za dużo powiedziane, ale różnorodność jest duża i faktycznie naprawdę sporo gatunków można zaobserwować, ale też trzeba pamiętać o tym, że wynika to prawdopodobnie z tego, że tutaj żyje bardzo dużo ludzi. Część z tych ludzi też jest mocno zainteresowana w przyrodę, w związku z tym chodzą, obserwują, obserwują, szukają, dlatego być może jest dużo doniesień ciekawych z tego rejonu. Ale to tylko moje takie przypuszczenie.
Tak samo.
Natomiast yy, myli się ten, kto uważa, że Warszawa jest nudna i nic tutaj nie zobaczy, bo można naprawdę dużo zobaczyć.
Tak samo, Marek. Tak samo. Tak samo.
Tylko trzeba też wiedzieć, kiedy i gdzie. To jest też dosyć ważna yy, wiedza. Dźwięk tak, można, ale właśnie po dźwięku można nietoperze rzeczywiście e, identyfikować, sprawdzać, gdzie one są.
Tak samo. Marek. Tak samo jak ty. Nie chciałeś. Tak samo, Marek.
A co jeżeli się nie odzywają? <laughs> To już wtedy jest dużo trudniej, także nie zawsze można, prawda, to wykorzystać. Znaczy, nietoperze rzeczywiście mogą być wektorami wścieklizny, faktycznie, ale tutaj bym też tak nie demonizował tych nietoperzy i bo nietoperze się cieszą taką złą sławą, a myślę, że niepotrzebnie. To są w ogóle bardzo też pożyteczne zwierzęta. I bardzo ciekawe, bo naprawdę mają niesamowite umiejętności. Żadne inne zwierzęta chyba nie są tak, nie mają, nie, nie mają tylu
Tak samo, Marek.